Dzień dobry. Chciałbym Wam dziś zaprezentować lokal do wynajęcia w samym centrum Kłobucka. Znajduje się na pierwszym piętrze budynku położonego przy ulicy 3 Maja, bezpośrednio przy rynku imienia Jana Pawła II. Zapraszam do środka. Lokal oferuje aż 250 m2 powierzchni użytkowej. Składa się z pięciu pomieszczeń, które są bardzo dobrze wykonane, są przestronne, zatem oferują wiele, wiele możliwości spełniających potrzeby Waszej działalności. Zagwarantowany został wysoki standard udogodnień, bowiem do dyspozycji mamy dwie łazienki, które zapewnią komfort i wygodę dla Waszych klientów oraz pracowników. Lokal został wyposażony we wszystkie niezbędne media, m.in. został podłączony do miejskiego ogrzewania oraz kanalizacji. Zapraszam teraz do obejrzenia reszty lokalu. Zatem jeżeli szukasz idealnego miejsca dla swojej działalności, która ma być skoncentrowana w centrum miasta, ta oferta jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam serdecznie do kontaktu, abyście mogli bliżej zapoznać się z tym unikalnym miejscem.